No, inny las. Kolejna miejscówka. I jaki piękny. Troszkę, ale zdrowiutki. No, koźlarz babka. Jak on się ma? Dobrze się ma. Ładny koźlarz. Inny las. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. W tych brzuskach. I kolejne. Kolejne, kolejne. Kolejne, kolejne. Jest okej. I tu jeszcze, jeszcze gdzieś, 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 gdzieś. O, tutaj. Ale mam ręce czarne. O, jaki ładny tylko. Piękny. Zdrowy. Tu mamy. Tu mamy. Tu mamy. Tu mamy. Dookoła, wszędzie, full. Ho. Tuż przy drodze. Jeszcze takie cudo. O.
Powiem tak. Trochę się zagubiłem w lesie. Nie bardzo wiem, gdzie stoi samochód, bo w tym miejscu tego lasu nie byłem. Zapatrzyłem się na, na ziemię, na grzyby i po prostu nie patrzyłem, gdzie jestem. Teraz muszę jakoś odnaleźć się. Nie działa mi komórka, nie działa mi nawigacja. Znaczy komórka mi działa, nie działa mi nawigacja. Także muszę sobie jakoś sam poradzić. Dobra, zobaczymy się przy samochodzie. To jeszcze rzut na kubełek pełen. Idę sobie drogą. A tu babka. Zobaczymy, w jakim stanie. Noga twarda. Hej, ładnie. Zdrowy, piękny grzyb. Wow. Fajnie. No ale ja już naprawdę nie mam miejsca w tym koszu. Już. W tym wiadrze, przepraszam. Kosz cały pełen, pełen na full. Po drodze widzę grzyby, ale teraz już mam taką możliwość, że selekcjonuję po prostu. Wybieram tylko najpiękniejsze. No, wszystkie są bardzo ładne, nie robaczywe. Fajne, czyściutkie, zdrowiutkie. No tak jak mówię, do samochodu mam nadzieję, że idę w dobrą stronę. Tak po słońcu kieruję się. Ale po drodze znajdę jeszcze na pewno parę sztuk, bo idę drogą. Ale jako grzybiarz rozglądam się na boki. No bo wiadomo, przeoczyć jakiś fajny okaz to by było słabo. No grzybiarze tak mamy. Dobra, do zobaczenia przy samochodzie. A jak nie, to nocka w lesie. <laughs> Jestem przy samochodzie, dotarłem, cały zdrowy. A oto dzisiejsze zbiory. Oj, zasłaniam słońce. I całe jeszcze, całe wiadro. Full. Full, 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 full. Naprawdę. Jestem mega zadowolony. No dobra. Dzięki. Trzymajcie się, na razie.